Dobry wieczór, witamy! Dzisiejsze spotkanie komentować dla Państwa będą Dariusz Szpakowski.
I Jacek Laskowski. Niestety, pierwsza wiadomość jest zła. Na stadionie pada rzęsisty deszcz i zobaczymy, jak wpłynie to na przebieg meczu.
Dziś Hull City zagra przeciwko Stoke City.
The referee for today's game will be Kevin Finn.
Czy gospodarzom uda się dzisiaj skruszyć najlepszą defensywę w lidze?
Thank you.
Trener wspominał, że poświęcili dużo czasu na analizę taktyczną rywali.
Jeśli do niezrównanej defensywy dołożą skuteczność w ataku, to coś mi się widzi, że mogą zabrać ze sobą do domu komplet punktów.
Realizator pokazuje nam teraz, jak będą ustawieni na murawie piłkarze Hull City. Trener zdecydował się na system cztery trzy trzy z fałszywą dziewiątką.
Cofnięty środkowy napastnik, czyli wspomniana fałszywa dziewiątka, to sposób na skomasowaną obronę. Sprawia on wiele trudności obrońcom, którzy muszą podjąć decyzję, czy lepiej jest wyjść do zawodnika, tym samym odsłaniając własną bramkę, czy zostać na swoich pozycjach, ryzykując strzał z okolic szesnastki.
Spójrzmy na ustawienie, w jakim dzisiaj zagra Stoke City. Trener postawił na system cztery pięć jeden. Myślisz, że samotny napastnik zdoła dostatecznie zagrozić bramce przeciwnika?
No, napastnik jest jeden, ale co najmniej dwóch pomocników może szybko przemieścić się w pole karne i błyskawicznie zmienić ustawienie na cztery trzy trzy. Myślę, że mają wystarczająco dużo opcji w ataku.
Dobre podanie na wolne pole. Groźnie, ale zdążyli na czas.
Robi się niebezpiecznie. Markowicz. Dobre przejęcie w obronie. Brawo. Imbula. Wilfried Bony. Ładnie przejął piłkę, ale nie opanował. Ryzykowna, ale udana interwencja. Glenn Johnson. No szybko się pozbierali. Znowu są w posiadaniu piłki. No piłkę odebrał i stracił. Dobra wymiana podań. Nie ma gwizdka, gramy dalej.
Sędzia uznał, że lepiej będzie zastosować przywilej korzyści.
Za moment bramkarz wznowi grę. Grosicki. Blisko pole karne. Jest okazja! Bramkarz dziękuje mu za tę interwencję. Dobrze. Rozpoczną od rzutu wolnego. Oddalają grę od strefy obronnej. Blisko pole karne, może strzelać. Powoli, z rozmysłem, ale precyzyjnie czekają, aż nadarzy się szansa do strzału. Ładnie się zapowiadało, ale rywale odebrali piłkę. Afellay. Willen. Shaqiri. Dobra pozycja do oddania strzału. Nie dał rady obrońca. Dobrze dograł. Bramkarz odetchnął z ulgą, bo było groźne dośrodkowanie. Dobrze zareagowała obrona. Afellay! No i świetnie piąstkuje. Sędzia sygnalizuje rzut rożny. Ładne dogranie. Szansa na objęcie prowadzenia. Doskonale przerwał tę akcję już po strachu. Toczy się piłka, kto teraz ją przejmie? A Jose Perez.
No, zastanawia się, czy nie strzelać. Imbula. Pieters. Willen. Wilfried Bony. Ach, wydawało się, że a jednak przejął. Blisko już do bramki. Atak pozycyjny, długo rozgrywany, jakby chcieli uśpić czujność rywala. Dobra okazja!
The fourth official has indicated there will be a minimum of two minutes of added time.
Dobrze teraz obrońcy powstrzymali. Nie doczekaliśmy się bramek w tej pierwszej części spotkania. Dwóch rezerwowych wkracza do gry. Piłkarze zwarci i gotowi. Rozpoczynamy drugą połowę starcia na K C Stadium. Arnautowicz. Glenn Johnson. Seria pięknych podań. Wilfried Bony! Toczy się piłka, kto teraz ją przejmie? Są partnerzy obok niego. Shaqiri! Świetnie interweniuje. Za moment wznowienie rzutu rożnego. Nie ryzykował, nie łapał, tylko piąstkował. Jest przejęcie i mają szansę. Długo, spokojnie rozgrywają atak pozycyjny, czekają na błąd rywala. Afellay! Ryzykownie, ale udanie. No, już blisko pole karne. Arnautowicz. Przyjął i odgrywa z powrotem. Wilfried Bony.
Markowicz. Ryan Mason. Ndiaye. Długo rozgrywają piłkę, ale myślę, że mają sposób na to, by zakończyć tę akcję. Próbował, ale nie udało się. No, nic z tego nie będzie. Drużyna przeciwna odebrała piłkę. Glenn Johnson. Johnson. Markowicz. Mogą zdeprymować przeciwnika tym długim rozgrywaniem, bezbłędnym. No, kto przejmie tę piłkę? Ładnie zapowiadał się ten atak, ale rywale odebrali piłkę. Imbula. No, może być groźnie. Piłka odebrana tuż pod bramką. Groźnie, ale zdążyli na czas. Markowicz. Ostatnie dwadzieścia minut meczu przed nami. Ayoze Perez. Ryan Mason. Afellay. Willen. Spokojnie, powoli budują ten atak, nie spieszą się, nie chcą zrobić czegoś pochopnie. Shaqiri. Ładna seria podań, brawo. Ładna wymiana podań, ale przerwana przez rywala. Markowicz. Blisko pole karne. Nieudana akcja. Sędzia pokazuje, że rozpoczną od rzutu z autu.
Substitution for Stoke City, coming off the pitch, number six, Rooney, to be replaced by number four, Joe
Ryan Mason. Grosicki! Tak jest! Gol, gol, proszę państwa! Ależ sytuacja się zmienia! Jeszcze przed chwilą był remis.
A za moment sędzia może odgwizdać koniec meczu i zwycięstwo!
No to mamy gola strzelonego przez kapitana.
I to w jakim stylu! Wspaniały przykład dla jego kolegów.
Długo kazali nam czekać, by zobaczyć pierwszą bramkę w tym spotkaniu. Przecież mamy już drugą połowę. Afelaj. Jeszcze siedem minut regulaminowego czasu gry. Trener uznał, że pora na zmianę.
A rezerwowy na pewno da z siebie wszystko.
Efektowne, świetne podania i dokładne. Nie zdołali przeciwnicy przeprowadzić ataku. Dobry odbiór na własnej połowie. Końcówka dzisiejszego spotkania jest wyjątkowo emocjonująca, a kibice dopingują swoich ulubieńców jak szaleni.
A są jeszcze szanse, tu wszystko może się wydarzyć. A zatem słusznie zachęcam.
A Jose Perez! Uderzenie, ależ bliski strzelenia gola.
Substitution for Stoke City coming off the pitch, number fourteen, Ibrahim Afellay.
Aj, szkoda, gwizdek sędziego spalony.
Coming onto the pitch, number sixteen, Charlie Adam.
Glenn Johnson. Johnson.
The referee has indicated there will be a minimum of two minutes of added time.
Pazdan. Ryan Mason. Przechwyt, ale nie opanował. Joe Allen. Rozpoczynają jedną z ostatnich akcji tego spotkania. Być może uda im się wyrównać. W tym meczu oglądaliśmy tylko jedną bramkę, ale dającą zwycięstwo. Koniec meczu i mamy zwycięstwo drużyny, która rzadziej była przy piłce.
Ale ewidentnie lepiej sobie z nią radziła. Nie chodzi o to, jak długo trzymasz piłkę przy nodze, tylko co potrafisz z nią zrobić.